Hej! Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z głosem, więc mam nadzieję, że się spodoba. I proszę o suby, lajki, komentarze. Więc tak. Pójdziemy sobie na zakupy i kupimy może jakąś sukienkę czy coś. I przepraszam też, jakby było mnie źle słychać, ale no. Teraz niestety to jest mój pierwszy filmik z głosem, więc przepraszam. Albo jakbyście słyszeli jakieś odgłosy w tle, to bardzo przepraszam. I w razie czego, jakby jakaś muzyka leciała w tle, to ja dałam podkład. Dobra. Tu chciałam kupić tą sukienkę. Okej. Troszkę do mnie nie pasuje, ale no trudno. Czy coś jeszcze? Nie, to wszystko. I ja muszę pilnować czasu, bo ja mam sobie ustawione, że na 10 minut i się wyłącza i ja muszę pilnować czas. I tak z 9 minut i kilka sekund to potrwa, bo jeszcze pożegnanie. Filmiki będą się też pojawiać tak po prostu codziennie oprócz niedzieli i czwartków. Czwartki będą rzadko, chyba że będę miała wolne, ale czwartki to tak bardziej rzadziej, no bo nie mam wtedy czasu i ogólnie jak teraz są ferie, no to wtedy mam więcej czas na kręcenie filmów, dlatego jest tak dużo, ale gdy będzie już rok dalej szkolny, to już będzie po jeden, dwa filmy na kanał. I przepraszam. I jeszcze będzie tak, że będą 4 filmy w tygodniu, 4, 5 filmów, czasami 4, czasami 5 filmów w tygodniu. I w środę zawsze nie wiem, czekajcie.
Tak do... No szczerze to do o 16, no może 17. W soboty zawsze będzie o 9 lub 10, ale o 10 tak trochę rzadziej, bo ja idę na szkolę. No i jeszcze w poniedziałki co 2 tygodnie o 20. I wtedy będzie piosenki pasujące moim zdaniem do Movie Star. Dobra. Dobra. W sumie to chciałabym podziękować za pozdro od Kitty Chaser. I teraz tak, pozdrowienia. Pozdrawiam Lolitę 569, Misty 865, Mufinka 05, Kamila, Fana 22 i ci wszyscy, co dali mi grafy i są teraz obecni. Dobra, otworzymy skarbonkę. Jeszcze mogę 4 minuty gadać. Dobra, otwieramy. Dobra. Chwilowo zrobię cięcie. Po cięciu w sumie to się tylko jeszcze przebiorę. No i będzie koniec filmu. Dobra. Tą sukienkę zostawiam. Dobra. No i się jakoś ubiorę.
Przepraszam też, że tak mało mówię, ale no, nie mam co. Ubieram tą sukienkę. Do tego rajstopy czarne, buty, te. Dodatków chyba żadnych oprócz jednego. Dobra. No i włosy. Te. No i w sumie to ten filmik będzie trwał tak z 8 minut. I teraz tak. Pozdrawiam wszystkich, a najbardziej tą osobę, która dała mi pozdro. No i to tyle. Trzymajcie się i cześć!